Na program zaprosił sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte.
Kochanie, mam grypę.
Panowie, muszę lecieć.
Nie wiemy, czy istnieją tacy fantastyczni mężczyźni, ale istnieje takie lekarstwo. Vicks Anti-Grip Complex zwalcza 6 objawów przeziębienia i grypy, oczyszczając drogi oddechowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Vicks Anti-Grip Complex.
A teraz zatrzymaj się i poczuj świeży dotyk natury. Nowe podpaski Naturella Ultra pomagają utrzymać wilgoć z dala od skóry, pozwalając jej swobodnie oddychać. Poczuj się świeżo z Naturellą.
Odporność.
A moja mama mówi, że trzeba mieć olej.
W głowie?
W kapsułkach Iskial.
Suplement diety Iskial. Olej z wątroby rekina z witaminą D3 to numer 1 wśród takich kapsułek wspierających odporność. Na odporność Iskial polecam.
Tutaj zaczyna się ogród.
Zobacz, jak tu pięknie.
Nowa Maja w ogrodzie. W niedzielę o 9:15 w HGTV.
Jestem Anglikiem, mieszkam w Polsce. Robię rzeczy od nowa.
Jimmy Ogden wie, jak ze staroci na nowo wydobyć piękno.
Bomba!
Rzeczy od nowa. W niedzielę o 18:00 w HGTV. HGTV Home and Garden.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte.
Do mojego gabinetu trafia wiele kobiet po 50 roku życia, u których często dochodzi do złamań osteoporotycznych. Sama też jestem w grupie ryzyka. Aby wzmocnić moje kości, sięgnęłam po Molekin Osteo. Suplement diety Molekin Osteo zawiera naturalny wapń z alg atlantyckich, wysoką dawkę witaminy D3 oraz witaminę K2MK7. Takie kompleksowe połączenie nazywane jest trójkątem dla zdrowych kości. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Niezły mecz, stary.
O, dzięki.
Gumę Juicy Fruit?
Chętnie.
Juicy Fruit. Tak smaczna, że nic tylko żuć.
Bilety już od 39 zł. Przekonaj się, dlaczego coraz więcej osób wybiera linię lotniczą numer 1 w Polsce. Ryanair. Tanie loty to proste. Stres jest częścią naszego życia, a gdy jest zbyt duży, zaczyna przeszkadzać. Również dlatego, że stres powoduje utratę magnezu, a niedobór magnezu zwiększa podatność na stres. Ale stres może nam pomagać, mobilizuje, pozwala zdobywać szczyty. Wybierz Magne B6, lek z wysoce przyswajalnym magnezem. Uzupełnij magnez i przekuj stres w działanie. Magne B6. Dołącz do stresozaradnych. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wielki powrót promocji Tatry. Co sekundę ktoś wygrywa piwo, a co godzinę aż 300. Tatra co sekundę, 300 co godzinę.
Chcę, żeby rodziny jadły kaszę ze smakiem.
Ciekawe, jak to zrobisz.
Zrobię z kaszy danie.
Kaszotto borowikowe winiary?
To pęczak z warmińskich pól.
Ej, to od nas!
Dobra kasza zasługuje na kaszotto.
Najlepsza kasza i sos z borowikami, podgrzybkami i rozmarynem.
Gotowe w 30 minut.
Kaszotto winiary. Kasza w najsmaczniejszym wydaniu.
Tata zawsze starał się być bohaterem, ale nie mógł, bo bolały go plecy.
Na ból pleców Paweł stosował różne metody, aż odkrył Voltaren Emulgel. Voltaren wnika głęboko pod skórę i działa potrójnie. Eliminuje ból, zwalcza stan zapalny i przyspiesza leczenie.
I teraz tata może wskoczyć wszędzie i każdego dnia być moim bohaterem.
Voltaren Emulgel. Potrójne działanie w walce z bólem. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Odkryj siłę natury, energię ukrytą głęboko w morskich minerałach. Otaczaj się świeżością, która nigdy się nie kończy. Kolekcja płynów Lenor inspirowana naturą. Czuję się świetnie, gdy otula mnie Lenor. Kochanie, mam grypę.
Panowie, muszę lecieć.
Nie wiemy, czy istnieją tacy fantastyczni mężczyźni. Ale istnieje takie lekarstwo. Vicks Antigrip Complex zwalcza 6 objawów przeziębienia i grypy, oczyszczając drogi oddechowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A gdy masz zatkany nos, problemy z oddychaniem, czujesz się jak pod wodą. Jest rozwiązanie. Vicks Sinex. Vicks Sinex odblokowuje nos nawet na 12 godzin.
Vicks Sinex.
Odporność.
A moja mama mówi, że trzeba mieć olej.
W głowie?
W kapsułkach Iskial.
Suplement diety Iskial. Olej z wątroby rekina z witaminą D3 to numer 1 wśród takich kapsułek wspierających odporność. Na odporność Iskial polecam.
Remont w mieszkaniu może być początkiem życiowej zmiany.
Trzeba wszystko rozwalić.
Dorota Szelągowska zburzy dawne nieporządki.
Lubię demolować. Możemy postawić meble.
I wprowadzi we wnętrzach nowoczesny ład.
Ale czas. Jest cudownie, jest jasno.
Odmieni całe mieszkania i życie ich właścicieli.
Ma się tę moc, ma się tę moc.
Domowe rewolucje. W sobotę o 22 w HGTV. HGTV Home and Garden.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte. Na program zaprosił sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte.
Genialny książę. Bez przesady.
Książę! Otwieracie sezon? Ha! Chyba w przyszłym roku!
Książę, skręcaj!
Znam lepszą drogę!
Czasem, żeby wygrać, trzeba wybrać własną drogę. Książęce, ty wybierasz.
Antybiotyk pomaga Ci pokonać chorobę, ale wyjaławia Twoją florę jelitową. Dlatego stosuj Multilac. Multilac to aż 9 szczepów bakterii, które dzięki technologii MIUR skutecznie docierają do jelit, aby uzupełnić osłabioną florę. A kiedy Twój maluszek potrzebuje wsparcia przy antybiotyku, podaj mu nowe krople Multilac Baby. Multilac. Zawsze przy antybiotyku.
Tutaj zaczyna się ogród. Zobacz, jak tu pięknie. Odkryj magię ogrodów.
Nowa Maja w ogrodzie. W niedzielę o 9:15 w HGTV. HGTV Home and Garden.
Do mojego gabinetu trafia wiele kobiet po 50 roku życia, u których często dochodzi do złamań osteoporotycznych. Sama też jestem w grupie ryzyka. Aby wzmocnić moje kości, sięgnęłam po Molekin Osteo. Suplement diety Molekin Osteo zawiera naturalny wapń z alg atlantyckich, wysoką dawkę witaminy D3 oraz witaminę K2MK7. Takie kompleksowe połączenie nazywane jest trójkątem dla zdrowych kości. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Suchy kaszel? Teraz zaradna mama od razu sięga po MaxiPulmon. MaxiPulmon to jedyny syrop z podwójnie skoncentrowaną dawką sprawdzonej substancji przeciwkaszlowej. Dzięki temu wystarczy tak mało syropu MaxiPulmon, który łatwo podać dziecku.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Skoncentrowana formuła MaxiPulmonu pozwala skoncentrować się na rzeczach przyjemniejszych od kaszlu.
MaxiPulmon. Podwójna moc na suchy kaszel.
Po aftach ani śladu. Widzę, że żel Dezaftan pani pomógł.
Tak. I to bardzo szybko.
To świetnie, ale skoro ma pani skłonności do aft, powinna pani stosować na co dzień pastę do zębów Dezaftan Clean.
Oprócz tej, której używam?
Nie, zamiast. Profilaktyczna pasta Dezaftan Clean polecana jest osobom ze skłonnością do aft i innych uszkodzeń w jamie ustnej. Dezaftan Clean chroni przed próchnicą, działa antybakteryjnie i łagodzi podrażnienia.
Nowość. Pasta do zębów Dezaftan Clean. Rekomendowana przez Dezaftan. Żel na afty i drobne urazy.
Wieczorem Antoś dostał wysokiej gorączki. Podałam mu Nurofen dla dzieci. Nurofen obniża temperaturę już po 15 minutach. I spaliśmy spokojnie, bo Nurofen przynosi ulgę aż do 8 godzin. Nic dziwnego, że 9 na 10 mam ufa produktom Nurofen dla dzieci. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Na program zaprasza sponsor, dystrybutor kapsułek przeciwbólowych Voltaren Express Forte.
90% Polaków cierpi na niedobory witaminy D3.
Czułem się przygnębiony.
Byłam ciągle osłabiona.
Przeziębiałem się.
Na szczęście polecono mi Molekin D3.
To polski produkt w świetnej cenie.
Dzień zaczynam z uśmiechem.
Mam siłę do działania.
Żywność specjalnego przeznaczenia medycznego Molekin D3 Forte to wysoka ilość witaminy D3. Wybierz Molekin, bo nie warto przepłacać. Teraz suplement diety Molekin D3 2000 jednostek w promocji 90 plus 30 tabletek gratis.
Dzisiaj gram ważny mecz. Wszyscy jadą mi kibicować. Chociaż pada, a tata jakiś niewyraźny. No ale mama mówi, że mamy najlepszą obronę.
Rutinoscorbin wzmacnia obronę w sezonie przeziębieniowym. Dlatego stosuj go profilaktycznie i przy pierwszych objawach przeziębienia.
Nawet mój kumpel zagra, a niedawno był chory.
A po chorobie Rutinoscorbin wspiera, aby więcej nie chorować.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tata zawsze starał się być bohaterem, ale nie mógł, bo bolały go plecy.
Na ból pleców Paweł stosował różne metody, aż odkrył Voltaren Emulgel. Voltaren wnika głęboko pod skórę i działa potrójnie. Eliminuje ból, zwalcza stan zapalny i przyspiesza leczenie.
I teraz tata może wskoczyć wszędzie i każdego dnia być moim bohaterem.
Voltaren Emulgel. Potrójne działanie w walce z bólem. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Śniadanie! U nas każdy ma swoje miejsce przy stole. Mama zaczyna delikatnie, ale potem się rozkręca. Tato uwielbia ten maślany smak Delmy, podobnie jak każdy z nas. Ja wege. Adam zapomina o witaminach. Mama nie zapomina. Śniadanie to moment, kiedy możemy być razem. Tak po domowemu.
Delma. Smak domowych kanapek.
Każdy tak, jak lubi.
Stres jest częścią naszego życia, a gdy jest zbyt duży, zaczyna przeszkadzać. Również dlatego, że stres powoduje utratę magnezu, a niedobór magnezu zwiększa podatność na stres. Ale stres może nam pomagać, mobilizuje, pozwala zdobywać szczyty. Wybierz Magne B6, lek z wysoce przyswajalnym magnezem. Uzupełnij magnez i przekuj stres w działanie. Magne B6. Dołącz do stresozaradnych. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Już jest Świat Wiedzy. Niezwykły miesięcznik dla ciekawych świata. Mroczna religia Hitlera. Jak Jasnowidz pomógł stworzyć Trzecią Rzeszę. Dlaczego naziści szukali Świętego Grala. Biohakerski zestaw doktora Frankensteina. Jak samemu zmienić kod DNA. Słowa to potężna broń. Dają władzę, zabijają, ale i leczą. Wojna z robotami. Czy można przechytrzyć inteligentnych zabójców? Co rządzi światem? Przypadek czy przeznaczenie? Naukowcy coraz bliżej rozwiązania zagadki. Świat Wiedzy za jedyne 5,99 już w kioskach.
Moi bliscy są dla mnie najważniejsi, a najlepsze jest to, że nadal mogę z nimi dzielić swoją pasję, dzięki temu, że moje kości i mięśnie są silne.
Vigantoletten Max dostarcza witaminę D potrzebną dla utrzymania silnych kości i sprawnych mięśni, byś mogła aktywnie spędzać czas z rodziną.
Nie ma nic lepszego niż wspólnie spędzony czas na wodzie.
Vigantoletten Max. Ciesz się aktywnym życiem.
A, dzieci, chcecie gumę Juicy Fruit?
Juicy Fruit. Tak smaczna, że nic tylko żuć.
W 100% z ziaren Prima. Teraz w wersji rozpuszczalnej. Prima Classic i Crema. Sprawdź, którą wolisz.
Te siostry wiedzą, jak spełniać marzenia.
Chcę ich mile zaskoczyć.
Lex to dekoratorka wnętrz.
Rewelacja.
Zmieni zwykły dom w obiekt pożądania.
Mam 20 ofert. Mówiłam.
Alana to pośredniczka.
Ryzykowny biznes.
Dla każdego znajdzie idealne lokum.
Marzyłam o tym.
Razem tworzą niepokonaną drużynę.
Dobra robota. Wiem.
Siostry w akcji. W piątek o 22 w HGTV.
O, mamo.
Rodzinna firma ma swoje zalety. Można liczyć na współpracę.
Lubię, jak robimy coś razem. Ten pokój zostawiam tobie.
I bezwarunkowe wsparcie.
Pamiętajcie, ja tu rządzę. Ona rządzi.
Ale praca z mamą
Żenada.
Chwilami Ma też swoje wady.
Nie. Co za oczy. O Boże.
Zobacz, jak matka z córką budują piękne domy. Na dobrych fundamentach. W niedzielę o 22 w HGTV. HGTV Home and Garden.
Do mojego gabinetu trafia wiele kobiet po 50 roku życia, u których często dochodzi do złamań osteoporotycznych. Sama też jestem w grupie ryzyka. Aby wzmocnić moje kości, sięgnęłam po Molekin Osteo. Suplement diety Molekin Osteo zawiera naturalny wapń z alg atlantyckich, wysoką dawkę witaminy D3 oraz witaminę K2MK7. Takie kompleksowe połączenie nazywane jest trójkątem dla zdrowych kości. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Chcę, żeby rodziny jadły kaszę ze smakiem.
Ciekawe, jak to zrobisz.
Zrobię z kaszy danie.
Kaszotto borowikowe winiary?
To pęczak z warmińskich pól.
Ej, to od nas!
Dobra kasza zasługuje na kaszotto.
Najlepsza kasza i sos z borowikami, podgrzybkami i rozmarynem.
Gotowe w 30 minut.
Kaszotto winiary. Kasza w najsmaczniejszym wydaniu.
Tutaj zaczyna się ogród. Zobacz, jak tu pięknie. Odkryj magię ogrodów.
Nowa Maja w ogrodzie. W niedzielę o 9:15 w HGTV. HGTV Home and Garden.
Szukasz szybkiego sposobu na zaparcia? Ja wybrałam Dulcobis i poczułam ulgę już po 6 godzinach. Dulcobis. Szybsza ulga w zaparciach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kochanie, mam grypę.
Panowie, muszę lecieć.
Nie wiemy, czy istnieją tacy fantastyczni mężczyźni, ale istnieje takie lekarstwo. Vicks Antigrip Complex zwalcza 6 objawów przeziębienia i grypy, oczyszczając drogi oddechowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
A gdy masz zatkany nos, problemy z oddychaniem, czujesz się jak pod wodą. Jest rozwiązanie. Vicks Sinex. Vicks Sinex odblokowuje nos nawet na 12 godzin. Vicks Sinex.